Oczywiście mój apel pozostaje jak najbardziej aktualny. Nie bądźcie biernymi widzami, subskrybujcie. Jestem kimś, kogo nazwiesz uzależnionym od kryptowalut. Ale przede wszystkim zawsze byłem kimś, kto lubił przeglądać dark web. Nie szukałem niczego konkretnego, byłem po prostu ciekaw, czy te wszystkie historie o tej części internetu były prawdziwe. Szczerze mówiąc, nie znalazłem niczego niepokojącego, ale dzięki temu jednak pierwszy raz spotkałem się z Bitcoinem. Kilka stron go używało, poza tym też dowiedziałem się, że coś takiego jak kryptowaluta w ogóle istnieje. Podejrzewałem również, że jest to jakiś kolejny fake albo scam. To było w latach 2012-2014. I teraz pluję sobie w brodę, że nie wtedy właśnie kupiłem sobie kilku kryptomiedziaków. Moje zainteresowanie dark webem nieco potem przygasło, ale około roku 2017 zacząłem czytać więcej o kryptowalucie. Wtedy to właśnie rozpocząłem swoją podróż w głąb jej świata. Na początku próbowałem po prostu zarobić na tyle dużo, by pospłacać swoje kredyty studenckie. Oczywiście nie było to tak łatwe, jak to się niektórym wydaje. Popełniałem liczne błędy. Ale pomimo tego wszystkiego coś tam udało mi się zarobić. Inwestowałem raczej w bezpieczne projekty, tak jak wszyscy inni. Jednak jak wiadomo, apetyt rośnie w miarę jedzenia, więc wkrótce zapragnąłem mieć więcej. Niedługo potem dostałem maila od mojego starego znajomego, nazwijmy go Frank. Frank i ja przeglądaliśmy kiedyś namiętnie dark web. Wymienialiśmy się też różnymi ciekawymi informacjami na temat tego, co tam odkryliśmy. Jednak nie kontaktował się ze mną od ponad 2 lat, więc wiadomość od niego nieco mnie zaskoczyła. Brzmiała następująco. Cześć! Wiem, że chwilę się nie odzywałem, ale znalazłem tą dziwną rzecz i chciałbym, abyś to sprawdził. Widzę po twoim profilu, że interesujesz się mocno kryptowalutą, prawda? Co o tym sądzisz? To strona, na której ktoś twierdzi, że wynalazł nowy rodzaj wirtualnej mamony.
W mailu był link. Na początku byłem trochę zdziwiony. Ta strona była w dark webie, zaś jeśli chcesz dotrzeć do dużej ilości ludzi z nowym produktem, to raczej nie umieszczasz o nim informacji w ukrytej części internetu. Jeżeli tak robisz, to najprawdopodobniej do nikogo ta nowość nie dotrze. Bez sensu. Ale może robili coś tak innowacyjnego i genialnego, że musieli to tam ukryć, żeby rząd się przypadkiem tym nie zainteresował. Tak czy siak zdecydowałem się na kliknięcie w ten link. Na stronie nie było za wiele. Była w starym stylu, co najmniej jakby była z roku 2007. Nie znajdowało się tam nic, co by mogło zainteresować potencjalnych chętnych, oprócz kilku linków do paru filmów nakręconych pewnie przez projektantów strony. Było tam też forum, ale tylko dla członków. Nie mając za wiele do wyboru, kliknąłem jeden z linków do filmu. Moim oczom ukazał się ciemny pokój z biurkiem pośrodku. Nagle na środku kadru ktoś się pojawił. Człowiek w czarnej bluzie z kapturem na głowie i białej masce, która zakrywała jego twarz. Chwilę potem przemówił, zaś jego głos był zmieniony przez jakiegoś rodzaju filtr. Witaj. Dziękuję za zainteresowanie naszym nowym projektem, który według nas zrewolucjonizuje koncepcję kryptowaluty. Jestem dość długo zaangażowany w kryptorynek, ale przede wszystkim uważam siebie za ekologa. Pewnie słyszałeś o tym, że kryptowaluta miała zły wpływ na środowisko. Wielu ludzi o tym mówiło. Postanowiliśmy znaleźć rozwiązanie tego problemu. Szybko wpadłem na pewien niecodzienny pomysł. Widzisz, jestem człowiekiem wielu zainteresowań, zaś okultyzm jest jednym z nich. Zawsze powtarzano mi, że duchy czy demony, które nawiedzają nasz świat, one zawsze wszystko wiedzą o tym, co się dzieje na świecie. Nie są też ograniczane zwykłymi prawami fizyki. Zmarszczyłem brwi. Co to było do cholery? Czy ten koleś z tego filmu rzeczywiście gadał o duchach i demonach? Chwilę później znowu zaczął mówić. Pomyślałem, że można by skorzystać z tego faktu dla własnej korzyści. Widzisz, duch może, przynajmniej w teorii, rozwiązać każdy problem od ręki. Czas płynie dla nich inaczej, a co najlepsze, jakiekolwiek ich działanie jest nieszkodliwe dla środowiska.
Zasadniczo chciałem wyłączyć te brednie, ale coś mnie powstrzymało. Co? Nie wiem. To chyba musiał być jakiś przekręt. Ale na czym on polegał? Zacznie teraz prosić o jakieś wpłaty? Albo może chciał, żebym zainstalował jakieś złośliwe oprogramowanie na moim komputerze. W końcu stworzyli to wideo nie bez powodu, prawda? Musiałem się dowiedzieć, co to za ściema, żeby później opowiedzieć o tym Frankowi. Facet z filmu znowu przemówił. Szukałem odpowiedzi na moje pytania w różnych książkach okultystycznych, aż znalazłem to. One mają imię, ale nie takie, które można tak po prostu wypowiedzieć w naszym języku. Wystarczy powiedzieć, że niektóre istoty nie z tego świata chcą nam pomóc w zarobieniu pieniędzy. Teraz pewnie myślisz, że taka pomoc nie jest warta twojej duszy. Zapewniam jednak, że nie chcą naszej duszy. Chcą naszych ciał. W takim razie powiem im, że powinny postawić nam wpierw parę szotów. Zaśmiał się z własnego dowcipu. Tak czy siak sprawa jest prosta. Ty, jako człowiek, możesz wynająć swoje ciało na krótki czas w ciągu dnia. W zamian te istoty zasilą twoje konto kryptokasą. Tak to właśnie wygląda. Udało mi się połączyć świat duchów z internetem, tak że mogą one zarobić dla nas kryptowalutę. Teraz testujemy to na Bitcoinie, ale wkrótce będziemy wprowadzać nasz własny projekt. Muszę przyznać, że jestem nieźle podjarany kasą, jaką z tego zarobimy, jako że będzie ona zarabiana tylko przez te istoty. Wszystkie informacje dotyczące projektu będą nie tylko w internecie, ale i w świecie duchów, więc nawet jeżeli wszystkie dane na świecie zostaną skasowane, my będziemy mogli przywrócić swoje. Teraz widzimy, jak łatwo jest zarobić poprzez Bitcoin, używając tej właśnie metody. Jeżeli jesteś zainteresowany wynajmem, nie krępuj się i podpisz umowę, która znajduje się na naszej stronie. Jeżeli interesuje Cię zwykłe kupowanie naszej kryptowaluty, czekaj na kolejne aktualizacje. Dziękuję. Film skończył się, ja zaś miałem mętlik w głowie. Czy oni naprawdę chcieli zarabiać w ten sposób? Niestety nie znalazłem więcej informacji na ten temat. Próbowałem przejrzeć forum dla członków, ale było ono dostępne tylko dla ludzi, którzy podpisali już umowy. Spojrzałem na nią. Była strasznie długa i wkurzająca. Zdawałem też sobie sprawę, że nawet jeżeli nie będę jej przestrzegał, to przecież taka strona nie pozwie mnie o odszkodowanie. Więc po co to wszystko?
Ogólnie chodziło o to, że miałem niby zgodzić się na wynajęcie swojego ciała od 1 do nawet 10 godzin dziennie. W zamian mój kryptoportfel miał być zasilony pewną kwotą w bitcoinie. Oczywiście im dłużej w ciągu dnia będę wynajmował ciało, tym więcej zarobię. Wiadomo, że chodziło o to, by ludzie wypożyczali się na tak długo, jak to tylko możliwe. Ostatecznie nieco zdenerwowany kliknąłem 1 godzinę, a potem akceptuj. Wyskoczyła wiadomość. Ta umowa będzie ważna przez rok i nie może być wcześniej unieważniona. Czy na pewno ją akceptujesz? Dalej uważałem, że i tak nie będą mogli mnie pozwać, więc kliknąłem akceptuj. Wyskoczył komunikat z gratulacjami, a także link do mojego nowego kryptoportfela. Trochę rozczarowany poprzeglądałem jeszcze przez chwilę tą stronę, by znaleźć więcej informacji na temat tego projektu, aby w końcu zrozumieć, o co tu tak naprawdę chodzi. Niestety, finalnie mogłem tylko zamknąć tą stronę. Następnego dnia zająłem się moimi zwykłymi obowiązkami, kiedy stało się coś dziwnego, gdy opuszczałem podjazd. Nagle znalazłem się w moim biurze. Gdybym uważniej patrzył na zegarek, zauważyłbym, że nie wiadomo kiedy minęła 1 godzina. Ale nie zwracałem zbytniej uwagi na czas. Przypomniałem sobie, że ruszałem samochodem, ale nie pamiętam, jak wchodziłem do biurowca, w którym pracuję. Wmówiłem sobie, że to chyba jakiś dziwny zbieg okoliczności, ale nie przejmowałem się tym za zbytnio. Przynajmniej na razie. Coś podobnego zdarzyło mi się następnego dnia. Zauważyłem, że kiedy odpoczywałem w domu wieczorem, nagle niebo gwałtownie pociemniało. Trzeciego dnia trafiło mnie to w pracy. Byłem na spotkaniu, gdy nagle nie wiedzieć kiedy znalazłem się przy moim biurku. Z jednej strony cieszyłem się, że mogłem przeskoczyć to spotkanie, ale z drugiej zatracałem kontakt z rzeczywistością. Wydawało mi się, że wszystko wróciło do normy, gdy lekarze powiedzieli, że miałem jakieś zaburzenia jaźni. Jednak miesiąc później ocknąłem się nagle w domu z biżuterią, której nie pamiętam, abym kupował. Dzień później dowiedziałem się, że mój sąsiad został napadnięty, ale nie wiedziałem przez kogo. Tego samego dnia nagle znalazłem się w parku z kawałkiem szkła w moim ramieniu. Dowiedziałem się potem także, że ktoś zniszczył samochód mojego drugiego sąsiada.
Miałem tego dość. Zainstalowałem monitoring wokół mojego domu, aby mieć na oku siebie samego. Przeglądając nagrania, zobaczyłem siebie, jak w nocy wychodzę, a potem wracam z jakąś gotówką. Z gotówką, którą musiałem ukraść. Nic z tego nie pamiętałem. Oczywiście następnego dnia dowiedziałem się, że ktoś włamał się do domu sąsiadów. W końcu skojarzyłem fakty i wróciłem na tamtą stronę. Sprawdziłem mój kryptoportfel i okazało się, że jest już na nim spora sumka. Nie był to żart. Nie płaciliby mi, gdyby nic z tego nie mieli. Jakakolwiek istota zamieszkiwała teraz moje ciało, zaczęła naśladować moje normalne, codzienne czynności. Oczywistym był też fakt, że zaczęła mnie coraz częściej wykorzystywać do aktów kradzieży i wandalizmu. Ponownie przeczytałem umowę. Nie odnotowałem żadnej adnotacji dotyczącej jej wcześniejszego zakończenia. Nie miałem jak skontaktować się z tym czymś, co opanowało moje ciało, a nawet jakbym mógł, miałem przeczucie, że to coś wcale nie chciałoby odejść. Posty na forum wcale nie były pomocne. Kilkoro ludzi miało ten sam problem co ja, ale nie miało pojęcia, co robić. Wcale nie zdziwiło mnie to, że na tej stronie nie było jakiejkolwiek obsługi klienta. Z umowy dowiedziałem się, że ta istota nie może zrobić mi krzywdy. Nie może mnie okraść ani popełnić przestępstwa, które mogłoby doprowadzić do mojego aresztowania lub skazania. Ale może łamać prawo tak długo, jak nie jestem złapany. Jednakże miałem wątpliwości, czy to coś chce, abym był zatrzymany, bo wtedy nie miałby takiej frajdy jak wtedy, gdy jestem wolny. Ostatecznie doszedłem do wniosku, że nie mogę tak żyć. Nie pozostało mi nic innego, jak tylko czekać, aż umowa wygaśnie. Wyprowadziłem się na odludzie. Cieszyłem się z faktu, że ta rzecz już nikogo nie skrzywdzi. Nawet psa musiałem oddać swoim rodzicom. Nie miałem pewności, czy będzie zakwalifikowany jako własność, ale chciałem uniknąć sytuacji, w której coś mu się stanie. Czytałem na forum o osobie, która pewnego dnia ocknęła się z krwią na rękach, po tym jak straciła przytomność. Człowiek ten odchodził od zmysłów, zastanawiając się nad tym, co się mogło wydarzyć. Zdecydowanie gorzej mieli ci, którzy wynajmowali swoje ciała na kilka godzin. Powinienem się cieszyć z tego, że zgodziłem się tylko na godzinę. Zwolniłem się z pracy. Do miasta jeździłem tylko i wyłącznie po zapasy i tylko wtedy, gdy byłem pewien, że miałem tego dnia tą godzinę za sobą. Myślałem, żeby może się przywiązać, ale dalej musiałem chodzić do toalety itd. Poza tym takie życie byłoby koszmarem.
Wczoraj minęły 3 miesiące, jeszcze 9. Na szczęście z pieniędzy, które dostaję na konto, płacę swoje utrzymanie. Piszę to, ponieważ zastanawiam się, czy jest jakiś prawnik wśród Was, który mógłby przeczytać umowę, którą podpisałem. Gdyby znalazł w niej jakieś zapisy niezgodne z prawem, byłbym niezmiernie szczęśliwy. Nie mogę iść do normalnego adwokata, bo nikt by mi nie uwierzył. Tak naprawdę, dokąd mógłbym pójść, żeby o tym pogadać? Ale jeżeli pośród was jest ktoś, kto ma doświadczenie z umowami nie z tego świata, proszę, niech się ze mną skontaktuje. Jeżeli to możliwe, dobrze byłoby, gdyby przyjmował zapłatę w bitcoinie. Cześć, dzięki za wysłuchanie mojego nagrania. Jeśli podobają Ci się moje materiały i chcesz, aby kanał się rozwijał, wesprzyj Horror Zioma w serwisie Patronite. Link znajdziesz w opisie filmu. Do następnego razu.